Cześć i czołem, kluski z rosołem, bardzo tematycznie, bo dzisiaj Good Pizza, Great Pizza. Miał być odcinek z y, stacji Zaria, ale y, nie chce mi się nagrywać po prostu. Zaczynamy dzień trzydziesty piąty i trzydziesty szósty rozdziału drugiego. Dzisiaj w ce ceglanym ogniu, słudzy świętych składników, ekscentryczny kult czy wytrawna konsorcja dostawcza na zakrętach rynku. Chyba to drugie. O, w sensie ostatnie. Pepe Bessera, spoczko. Wykres kołowy, fajnie. Bardzo fajnie, fajnie. Zadania jeszcze nie mam. Pepe Bessera, no dobra, dobra. Co prawda śmieszne zamówienie, no ale spoczko. Um, Okej. Pora na, jak nie będę miała co mówić, to pora na kolejny temat z mojego pięknego zeszyciku. Poza tym, że zbieramy na autokrojenie. Mm. Dobra, proszę. Niech ktoś da kapelusz z folii aluminiowej. Ten piekarz po prostu czyta w moich myślach. Niezmiernie mi miło. Mm. Dwie pizze z oliwkami, okej. Zgaduję, że cała reszta też. Mam nadzieję. Byle... Oj. Byle jak to tam, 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 tam i oliweczki. Zaraz to wsadzę do pieca i tylko kuknę na moje tematy, bo nie widzę tematu, który chciałam poruszyć, bo jest w miarę krótki i nie będę miała co mówić. Mm. Nie film Pearl Harbor. Swoją drogą oglądałam u cioci. Uwierzcie mi, była to ciężka przeprawa, bo nie lubię oglądać po prostu, ale... Hmm. Jestem pod wrażeniem. Tak, ja! Yy. Kurde, gdzie to jest? Czyżbym tego... Wezmę pizzę ze wszystkim, spoczko. E, czyżbym tego gdzieś nie zapisała? Nie, poczekajcie, zaraz sobie tam kuknę, tylko najpierw... Oczywiście zrobimy zamówienie, ale mniej więcej chodzi mi o to, najwyżej sobie zaraz to odznaczę. O to, że ostatnio siedziałam sobie tam na Google Play, prawda, aplikacji szukałam, przeglądałam komentarze, jak to ja, i ym, trafiłam do sekcji komentarzy osoby, które dopiero uczą się pisać. Takie wrażenie odniosłam, bo ortografia u nich była rzeczą zupełnie obcą. Czekajcie, sprawdzam. Chyba sobie tego tu nie zapisałam. A miałam sobie to zapisać. A nie, to jest trzeci temat. Dobrze, dzieci nie potrafią pisać po polsku, ale perfekcyjnie piszą przekleństwa. Przepraszam, że nie przeczytałam. Każdy ma problem z moim zamówieniem. Po prostu chcę połowę pizzy pepperoni bez sera, połowę pizzy z serem bez sosu. No dobra, to nie jest takie trudne. Połowa pizzy pepperoni bez sera.
O, i tu będzie pepperoni bez sera. I połowa pizzy z serem bez sosu. Masz. Smacznego będzie, dobra. Mm. Perfekcyjnie piszą przekleństwa. To jest coś, z czym spotkałam. Nie wiem, dlaczego Google Play w ogóle tego nie usunęło, bo dla mnie to jest <clears throat> dziwne. Och, jak miło, lubię tę pizzę. Bardzo się cieszę. Mm, po prostu dziecko pisało opinię. Dryń, dryń, proszę. Okej. Sos, ser i papryki. I tak sobie czytam, czytam, czytam. To, że dzieci nie mają w ogóle z zasad ortografii, że mają to, że tak powiem, w życiu, to, to jest rzecz znana i dosyć powszechna. Ale to, jak pięknie potrafią jeszcze caps lockiem napisać przekleństwa, to nie wiem, z jakich rodzin pochodzą te dzieci, czy zdają sobie z tego sprawę. Najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłem, bardzo się cieszę, ale to nie jest nic dobrego. Ten ciekawy zapach mnie kusi, pepperoni i ser, równe kawałki. Pepperoni i ser, chyba bez tego, nie? Zobaczymy, czy jej spasi, czy jej nie spasi. Równe kawałki. Cztery pewnie będzie o to chodziło. Yy, I to jest moim zdaniem bardzo, bardzo zamartwiające, że mm, piszą, mówią przez U otwarte, gdzie ten sos na tej połowie. Chcemy sos, na połowie chcieli. Spoko. Nie toleruję laktozy, ale lubię wszystko inne. Dobra. Dobrze wiedzieć. Yy, czyli po prostu serek, serek odpada. Yy, I co dalej? I co dalej? No i tak chciałam nawiązać, że dzieciom w wieku do lat dziesięciu powinno się w ogóle zabronić pisać komentarze, bo tak jakby to jest hańba <laughs> dla naszego polskiego narodu, gdy się na coś takiego patrzy. Ja rozumiem, że one się dopiero uczą, że tamto, że sramto, ale no bez yy, kitu, jak nie umiesz pisać, to w ogóle nie pisz, a nie przekleństwa, bo to wcale nie świadczy dobrze. Znam kilka żółwi zamieszkujących kanalizację, które oszalały z powodu tego zapachu. Bardzo się cieszę, że żółwie aż szaleją. Oliwki to owoce? Proszę, wciąż pyszne. Zrobisz pizzę z oliwkami? Zrobię. Wolałam się upewnić. Tak, Maziu, Maziu. Ma... Dobra, już sobie przełożę bliżej. Maziu, Maziu i oliwki. No i to jest takie... Możemy też rozważyć sytuację, bo skąd dziecko, które... Owszem, może to być dyslektyk, ale po mm, Co to za hałasy za moim oknem? Aha. Aha. Y, Wybaczcie, że najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłam. Wybaczcie, że ten, ale po prostu... Nieważne. Dwie pizze, obie z pepperoni i cebulką, okej. Okay. Ktoś przyjechał do sąsiada i po prostu... Yy, no. Robi co chce, mimo że jest tylko gościem. O tak, w ten deseń. To też swoją drogą jest bardzo niefajne, kiedy yy, ktoś przyjeżdża w gości, a zachowuje się, jakby był panem, jakby wszystko wiedział. No niestety w określonych miejscach są yy, określone zasady, tak? Tak jak u nas jest dzielnica, gdzie dzieci raczej nie ma. No niestety mój brat ma pecha i się urodził w takim momencie, ale to... Przepraszam, czkawkę. To jakoś bardzo nie przeszkadza, bo ma jeszcze mnie i siostrę, tak? Niemniej jednak, znaczy za mojego dzieciaka było tu du- mojego dzieciaka, za mojego dzieciństwa było tu dużo dzieci. Kilka się z nich już wyprowadziło, stąd też ich nie ma, ale to mm, chodzi o to, że chcę tylko przytulić tę pizzę na kilka godzin, bardzo dobrze. Um, chodzi mi o to, że dwie pizze z pieczarkami, dziękuję ci grzybnie, he he, bardzo zabawne. Nie chcę twoich grzybów. Yy, chodzi o to zasady tu panujące, że zazwyczaj jest cisza, jest spokój. Tu ktoś przybiega z psem, yy, pies zaczyna biegać po tym. Ja osobiście przepraszam wszystkich miłośników zwierząt, ale nie lubię zwierząt. Bardzo mi przykro, niestety. Tak zostałam wychowana, że w moim życiu nie było zwierzątek i... No i po prostu, no, no i nie ma zwierzątek, no i koniec. No i ich nie lubię. I yy, przybiega pies, który szczeka, ktoś na niego gwiżdże. Ja też wysokich dźwięków nie lubię, więc mnie to potrójnie denerwuje. Wiem, że jestem irytującą osobą, ale dbam, po pewnych wydarzeniach w życiu dbam przede wszystkim o własny komfort. To jest matematycznie idealna pizza. Bardzo się cieszę. Nie? No, tak wracając do tego, yy, że dzieci nie potrafią pisać. Patrząc na składnię zdaniową, jesteśmy na plusie, tak czy siak. Patrząc na składnię zdaniową, to było dziecko. Jeszcze nie. Mm, takie bardzo małe dziecko, które dopiero się uczy. Tu. To automatyczne krojenie pizzy jak najbardziej. Mm. No nic. Następny dzień oczywiście. Lecimy z dniem, już nie wiem którym, ale lecimy. Pizza News Network. Podczas gdy nasz zespół gromadzi najnowsze informacje na temat wszystkich informacji, które dotyczą świata pizzy, posłuchajmy naszych sponsorów. Mam w dupie tych sponsorów. Sorry. Ale po prostu no. O Jezu, co to za zabranie. Pozdrawiam Cię, popularny właścicielu pizzerii. Twój talent pobudził podniebienia naszej organizacji. Stewardzi świętych składników. Mogłeś zauważyć naszą lożę po drugiej stronie ulicy. No zauważyłem. Sosmani przewidzieli trance...
Transcendent za, wie, za, więc zamierzamy przetestować cię za pomocą próby talentu i smaku. Ale teraz chcemy trzy ciasta. Jedno zwykłe, jedno wegetariańskie, jedno z mięsem. Jedno zwykłe. Pewnie takie. O to chodzi. Jedno zwykłe. Jedno wegetariańskie. Może jedno z mięsem najpierw zrobię. O, żeby tylko nie było, że z samym mięsem, kurde. Yy, ty, tych panów się, tych państwa się nie spodziewałam, szczerze powiedziawszy. No i jedno wegetariańskie, no spoko. Dobrze, nie wegańskie. Yy, zaraz sobie zobaczę, co tam mi bipcy, pipcy i tak dalej. Zapomniałam włączyć tego szybkiego opiekania, żeby mieć już z głowy zadanie. Zaraz to włączę, nic straconego. No dobra, im też dołożę bakłażana, bo I don't know who they are. Who are they? Chyba tak. Nieważne. Who you are. Tak jest? Powiedz, kim, napra- kim naprawdę jesteś. Doskonale. Twoja pierwsza próba zaczyna się od następnego festiwalu pizzy. Wcześniej wyślemy ci coś, co pozwoli ci na większą różnorodność na pizzy. O tak, będę miała nowe składniki. Weź to. Pizza wegetariańska, okej. Kuiwa, dajcie mi to. Odbierz. Wegańska czy wegetariańska? Wegetariańska, spoko. Będą nowe składniki. Czesio się cieszy. Dajcie znać, kto z was oglądał Władcę Much. Ja oglądałam, ale właśnie dopiero po szesnastych, po szesnastych urodzinach i szczerze uwielbiam. Bo kto nie lubi Władców Much? To jest tak głupie, że tak fajne, że po prostu... Zwłaszcza Czesiu. Czesiu wszystkich pobije, wszystko króluje po prostu. Czesiu to mistrz tego świata. Nieprawdaż? Prawdaż? Swoją drogą, pewna osoba chwaliła się ostatnio w komentarzu, że mm, doszła do ponad setnego dnia w Good Pizza, Great Pizza. Myślę, że i nas to czeka, kiedy jeszcze nie wiem, ale no, nie chcę też robić nie wiadomo jakich spamów tutaj Good Pizza, Great Pizza, bo zarówno mnie i wam się to znudzi. I tak um, ładne, bardzo się cieszę. Z dupy przerwałam. O, dziewięćdziesiąt. Chcę cebulę i oliwki, tylko dla mnie. Oczywiście sos ser także. Cebula i oliwki, dobrze. Mm, przerwałam temat, który miałam mm, poruszać.
Nie za bardzo wiem, co mogę powiedzieć. Mam prośbę, wy też wypowiedzcie się koniecznie w komentarzu na temat właśnie dzieci w internecie, które nie potrafią pisać, a potrafią przeklinać, bo założę się, że nie jedno z was się z tym spotkało. One, mnie po prostu wydaje się, że nie zdają sobie sprawy z tego, jak krzywdzące jest to, co robią, jak złe jest to, co robią i jak źle o nich świadczy. Ta pizza jest świetna, tak jak ty. Dziękuję za komplement. Mm. Cześć, chcę pepperoni, ale jeśli masz też kiełbasę, to nawet lepiej. Dobrze, czy z pepperoni i z kiełbasą. Ym... No i tak, tak z dobrego wychowania, no nie wiem, mnie na przykład rodzice uczyli, aby nie przeklinać, nawet jeżeli mm, ktoś to robi, to <clears throat> nie znaczy, że ja mam robić. W wielu środowiskach przeklinanie jest bardzo, bardzo złe i może nas pogrążyć. <coughs> Tak, na przykład w pracy. Moje życie byłoby ok- było okropne do tej pory. Na szczęście już nie jest. Czy mogę dostać dwie pizze z pieczarkami, proszę? Oczywiście. Dwie pizze z pieczarkami. Swoją drogą, jak już tutaj jesteśmy, zapraszam Was do Limony. Nie będę linkować, bo zapewne zapomnę, chyba że w komentarzu przypnę. Ym, Limona Game też nagrywa Good Pizza, Great Pizza. Możecie mnie znaleźć w komentarzach u niej pod każdym odcinkiem, nieważne której serii. Yy, polecam, bo ma dar. Bardzo fajnie idzie nagrywanie. To tak trochę tutaj pomogę koleżance. To jest matematycznie idealna pizza. Może ja wcale nie mam lepszych wyświetleń, jeżeli chodzi o Good Pizza, Great Pizza niż ona. Włóż do pieca dwa razy, dobrze. No. Reklama załatwiona, oliwki miały być, nie? Już nie mam co mówić, nie chcę dalej ciągnąć tego drętwego tematu, że dzieci nie potrafią pisać, bo ja właśnie powinnam przygotowywać, ale no, sami się temu przyjrzycie, nam, nie wiem czy was też, ale mnie bardzo boli czytanie błędów ortograficznych, yy, bo jestem, jestem humanem i jestem ścisłowcem, no niestety jestem pomieszana bardzo. Yy, możecie mówić do mnie, z tą pizzą jestem już kompletny, po fizycznemu i po polsku, ja zrozumiem. No taka jestem. Dwie pizze z oliwkami. Och, i spróbuję porządnie chrupiące. Dwie pizze z oliwkami, okej. Widzę, że teraz się zaczyna jakiś festiwal y, tych normalnie oliwek. Tum, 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 tum. Tu, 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 tum. I obydwie porządnie chrupiące, dobrze.
Dobrze, że nikt nie narzeka, że za mało oliwek, bo bym się po prostu zaciąciała. Swoją drogą, tak sobie teraz gram, mam ochotę nagrać jeszcze więcej odcinków. Ale są też inne serie. Nie mogę nagrywać tylko Good Pizza, Great Pizza. Zwłaszcza, że ma bardzo, bardzo mały i słaby odbiór. A szkoda, bo jest to moim zdaniem całkiem spoko gierka. Może nie gadam tutaj super ciekawych rzeczy, ale możecie sobie włączyć przyspieszenie, tak jak zawsze polecam. jeden siedemdziesiąt pięć na przykład. Da się mnie zrozumieć bez problemu. Mam zamiar ucałować tak dobrą pizzę, a oglądacie to przez połowę krócej. Ja nie chcę robić tego. Połowa z kiełbasą i z oliwkami, połowa z kiełbasą pepperoni, dobra. Yy, nie to. Dobra. Yy, bo... Połowa z, yy, kiełba, kiełbasa w ogóle jest cała. O czym ja to mówiłam? No, że oglądacie przez pół cza- połowę czasu ten, ale ja nie chcę narzucać wam sami, sama z siebie, bo y, wiem, że niektórzy, ja bym to zrobiła w programie, to będą narzekać, że mnie nie rozumieją, że tu, że tamto, że sramto i... Yy, a ja nie chcę takich sytuacji, więc dużo łatwiej jest sobie po prostu na YouTubie samemu ustawić i do was, według własnych upodobań. O, chcę tylko przytulić tę pizzę na kilka godzin. Masz teraz czas, noc jest w końcu, nie? Nie powiem, co dzieje się nocą. Oh. Przepraszam, że ziewam. dziewięćdziesiąt jeden na plusie. Okej. Okay. Ulepszenia. Darmowy, tak. Mam szeszoladę. Jej! Dodatków dalej nie ma. A szkoda. A tamto ostatnie to tymczasowo zwiększa prędkość. Na razie następnego dnia nie dajemy. Nadal zbieramy w takim razie na automatyczną krajalnicę. Naprawy. Naprawy pieca jeszcze nie, bo jeszcze mamy. Dobra. Wychodzimy do wyjdź do menu głównego. No cóż, tak, głównego. Nie mam zbyt wiele do powiedzenia, dlatego dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki, nie tylko z Good Pizza, Great Pizza, z innych serii, ale na te szczególnie, bo są, yy, tak wydaje mnie się, mało uczęszczane. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o nowym intro, bo jeszcze yy, nie słyszałam o, ni o nim nic, ani złego, ani dobrego, a jestem z niego dosyć dumna, bo zostało zrobione na Instagramie, nie? W końcu ruszyłam coś dupą i pomyślałam. <laughs> Dobra, dzięki jeszcze raz za oglądanie. Do następnego, cześć i pa pa!